Żniwa. No, żniwa się zaczynały w ten sposób, że pierwsze pole żyta było koszone kosami. Dlatego, że chodziło o to, żeby słoma była prosta do wyplatania powróseł, jak też naprawy dachów, które niektóre były słomiane. I to wtedy stawało tam kilku tych kosiarzy i kosili, a za, za nimi szły dziewczyny, które robiły powrósła i od razu stawiały mędle. Także tego jednego dnia to pole już było, już było skoszone i mędle ustawione. Zawsze rodzice przychodzili, ponieważ to był pierwszy dzień żniw, rodzice przychodzili i wtedy byli, ręce mieli wiązane takimi powrósłami z nowego żyta. No to naturalnie wymagało potem wykupu. I wieczorem po, po pracy przychodzili na, na poczęstunek znowu na, na, i dostawali no, kieliszek wódki. To się kończyło zawsze kieliszkiem wódki, wszystko. I to był taki system, nie wiem, to był, musiał być stary zwyczaj, że, że, że byli, że te, te wiązanie było, bo to, nie wiem, no w każdym razie jest takie zdjęcie mojej mamy, jak ma tutaj rękę zawią- zawiązaną tym słomą. Jak były żniwa, a to, no to były żniwa. Potem już resztę żniw to już była, były koszone tą żniwiarką. To, to, to już tego, ale to, to było tylko odnośnie tego pierwszego pola. Potem były dożynki. No, dożynki w Turnawcu były dosyć bardziej uroczyste niż w innych dworach, ponieważ ojciec od tam dwudziestego, tysiąc dziewięćset dwudziestego któregoś roku dzierżawił drugi majątek Michałowice od państwa Bukowskich. Wobec tego tutaj był, wszystko musiało być podwójnie. I były przewod-, przewodniczki, które robiły wieńce. To był jeden wieniec był z Michałowic, drugi z Turnawca, ale potem już wszystkie te dożynki się odbywały w Turnawcu. I wieńce musiały być zrobione z wszystkich Zbóż przyozdobione wstęgami. Te przewodniczki w dniu, jecha, głównie to się odbywało piętnastego sierpnia w dzień Matki Boskiej Zielnej do Czarnocina, do naszej parafii. Tam były święcone, z tym, że one jechały oddzielnymi bryczkami, po dwie. Jedne te michałowskie, a drugie turnawskie, czyli jechały do tego do święcenia. Po powrocie korowód dożynkowy z orkiestrą przychodził pod ganek i wówczas przekazywane były te wieńce, zostały, były przekazywane rodzicom i te przewodniczki śpiewały przez siebie ułożone takie opowiadanka tego. No to ja je mogę przeczytać za sekundkę. No, tego rodzaju. Plon niesiemy, plon naszym państwu w dom, żeby zboże plonowało, po sto korcy z kopy dało, plon niesiemy, plon. Ten wieniec z pszeniczki dla pani dziedziczki, a ten wieniec z żyta dla pana dziedzica. Od Działoszyc idzie burza, nasza pani kieby róża. Nie będzie, oj nie będzie na plonu łubinów, dopóki nasi państwo nie wykształcą synów. Nie będzie, oj nie będzie w ogrodzie cieciórki, dopóki nasi państwo nie wykształcą córki. I z innej branży troszeczkę, a panu pisarzowi dać złotą laseczkę, bo sobie wydeptał do spichrza ścieżeczkę. No tak, i to były takie przyśpiewki były. No i po, po tym, i naturalnie muzyka przy tym grała, po tym był, no już wtedy był taki poważniejszy poczęstunek, bo to się zaczynało od, była kiełbasa, chleb, chleb, były ogórki prosto z beczki, ogórki kiszone prosto z beczki, kwas chlebowy do picia, no i piwo. Z tym, że piwo to wydzielał pisarz już wydzielał, żeby to tak, żeby tam za bardzo się nie podpili. W każdym razie to już do pisarza należało. No potem po częstunku za, przechodzili na plac tenisowy, no i tam się zabawa odbywała. No naturalnie ta muzyka grała, no i, i tańce były, rodzice Szli. Mamę tam ci fornale wszyscy obtańcowali, ojciec te przewodniczki musiał tak samo obtańcować. W późniejszych czasach to już nawet mój brat już był w tym wieku, że już też chodził na, na tam zabawy i tam tańczył. I to do późnej, późnych godzin nocnych to trwało. Z tym, że pisarz czuwał nad, nad tym, żeby tam jakichś bujek nie było i musiał ewentualnie to, bo to na, na wsiach różnie tam bywało, ale yy, pilnował, tym bardziej, że tam jeszcze te piwko podpijali, no żeby tam wszystko było dobrze. No, nie słyszałam, żeby tam jakaś była awantura w tym czasie.